Siemanko, witam jak zwykle, niezwykle serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym e, przedstawić modernizację, jaką dokonałem w siewniku do kukurydzy Lely Benac. Mianowicie chodzi o znaczniki, e, przejście ze znaczników mechanicznych redliczkowych na znaczniki hydrauliczne, e, talerzowe. E, siewnik w swoich rękach mam od mniej więcej pięciu sześciu lat. E, oryginalnie wychodził ze znacznikami e, redliczkowymi. E, takie coś jak tutaj. Zresztą nie jest oryginał, oryginał od niego, bo oryginał trochę inaczej wyglądał, ale był, były redliczkowe i były za pomocą linki czy tam łańcusz, łańcuszka zmieniane w tym oto miejscu. To była taka dźwigienka, tutaj się blokowało z jednej strony na drugą. Nie było to zbyt wygodne, trzeba było mieć szybę uchyloną w ciągniku, kurz leciał do środka i tego. I postanowiłem zmienić to na hydrauliczne. Założy, zamontowałem tutaj siłownik hydrauliczny, który przerzucał te, ale to też nie było zbyt wygodne, bo znaczniki były krótkie, na krótkich e, rurkach, czy tam takie na profilach kwadratowych. Wystawały tam może, nie wiem, z metr czy coś koło tego. Były, z, e, znaczyły na koło, a zależało mi na tym, żeby znaczyły na środek e, następnego przejazdu, na środek ciągnika. Bardzo mi zależało na tym, żeby można było znaczniki rozkładać bez konieczności wychodzenia z ciągnika przy przejazdach na następne działki, żeby można było je złożyć, złożyć i pojechać dalej. W tym celu podpatrzyłem u pana Przemka Zelmy, na jednym z jego filmików wstawił pomysł, jaki, pomysł, jaki wykonał u siebie w siewniku zbożowym. Mianowicie takie, takie oto ustrojstwo, zamek hydrauliczny do siłowników dwustronnego działania. Do tego dołożone dwa dławice olejowe, dwustronne, w dwóch stronach się dławi, reguluje się przepływ oleju. I to współpracuje z siłownikami hydraulicznymi jednostronnego działania. Tak jak widać. Siłowniki ściąga sprężyna. Znaczy siło, siłowniki ściąga, no nie, nie siłowniki, tylko, tylko cały ten maszt, ten, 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 ten cały znacznik jest ściągany przez te, e, przez te sprężyny. No i tak mniej więcej tak to wygląda. E, Zamek hydrauliczny e, umożliwia to, że znaczniki po odczepieniu od ciągnika, siewnika czy przy transporcie jest prawie pewne, że znaczniki się w trakcie przejazdu, że się nie opuszczą, są po prostu zblokowane w takiej pozycji. O, lekko tam siłownik się ugina, ale to trzyma właśnie ten zamek hydrauliczny.
A jeśli chodzi o regula-, o te dławice oleju, to mają to za, mają to, mają takie zadanie, że one ograniczają przepływ w obu kierunkach, ale gdy pompa pompuje olej na którąś z tych sekcji, co nie, na jeden przewód pompuje, to siłownik się składa tak dość, mimo że jest prawie skręcone to wszystko na, na maksa z jednej i z drugiej strony, co nie, no to wiadomo, pompa pompuje, wy-, wydziela ciśnienie, olej jest tłoczony i siłownik składa się z tej strony, co nie? A z tamtej olej wraca właśnie tylko za sprawą e, ciśnienie na, na tego, na olej, na cylinder e, od, od <laughs> e, wywiera, wywiera ten sam znacznik i ta sprężyna. Znacznik ma tak około półtorej metra, sprężyna jest, no, no tak wygląda, jak wygląda, co nie? E, rozkłada się sporo wolniej, ale to w niczym nie przeszkadza i przy nawrotach to wystarczy, przy nawrocie można spokojnie ten znacznik opuścić, tamten, tamten postawić. Pod koniec filmika, a jeszcze w, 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 wspomnę o całym mocowaniu tych siłowników i tych znaczników. Przy odmierzaniu tego poświęciłem około dwóch godzin, nawet dwóch do dwóch i pół godziny, żeby wycyrklować odpowiednio ten sworzeń z tym sworzonkiem, co nie? Bo siłowniki zamówiłem na O L X-ie używane z jakiejś przyczepy, z, one pochodzą od jakiejś przyczepy chyba zbierającej, to są od hamulców, od osi. Wysuwu mają tak mniej więcej około, nie wiem, tam dwunastu do trzynastu centymetrów, tak, tak, tak na oko, pi razy oko, już nie pamiętam dokładnie. I tak zamówiłem je troszeczkę na pałę, bo były tanie. I stwierdziłem, że do tego mi się przydadzą. No i się przydały, tylko żeby je zamontować, musiałem tutaj wyciąć w tej rurze takie wycięcie zrobić, bo przy składaniu to wadziły. Oto. I musiałem, taką, musiałem tak, taki element właśnie wyciąć. Jak już wspomniałem, to mi się ze, zeszło z dwie godziny, zanim wziąłem taką listewkę, deseczkę, dwie listewki i, wkrę-, i dwa wkręty, co nie? I centymetr, jakaś tam linijka i marker i dwie godziny cyrklowania, żeby to mniej więcej się zgrało, ale jakoś udało się ustawić ten oś tego sworznia z osią tego sworznia, żeby to wszystko się składało, żeby siłownik składał się pod kątem, no to akurat się nie składa, troszeczkę bardziej, kąt dziewięćdziesiąt stopni, ale ta, po drugiej stronie jest i praktycznie idealnie dziewięćdziesiąt stopni. Dobra, między kątem dziewięćdziesiąt stopni i żeby ten, ten cały maszt położył się nie trochę bardziej niż dziewięćdziesiąt stopni, troszeczkę bardziej w dół, co nie? Bo to się rozchodziło, żeby nie było to idealnie prosto, bo wtedy nic, nic nie znaczyło, tylko musiało być troszeczkę, troszeczkę z ukosa, co nie?
No i dobrze, no, yy, znaczniki, znaczniki zrobiłem z tego, co miałem u siebie na złomie w gospodarstwie, czyli tam jakieś tam jedna rurka, nakrętki, śruby. To można regulować, wysuwać, przedłużać, pod różne tam te, te ciągniki ustawiać, no ale na razie ustawione jest, jest na razie ustawione tak, jak jest i w każdym razie to ze złomu, siłownik z O L X-a za sztukę chyba tam wyszło pięćdziesiąt złotych, sprężyna tam około dziesięć do dwunastu złotych, śruby, bo to ze śrub jest zrobione, co nie, przewody hydrauliczne, to każdy sobie musi tak mniej więcej w swoich stronach tam posprawdzać w internecie czy w sklepach, ile kosztują. Zna, sam znacznik, no to tam ta talerz z piasto i z to po prostu z tym po prostu prętem podchodzi, pochodzi tam, nie wiem, chyba z Allegro, z Poznaniaka zamówione dwie sztuki. Tak samo i, tak samo i te dławice z zamkiem hydraulicznym. Patent bardzo, znaczy patent bardzo fajny, nie trzeba tutaj inwestować w jakieś takie specjalne rozdzielacze czy, czy dzielniki sygnału tego oleju, żeby te znaczniki się tam na zmianę przestawiały, co nie. Wystarczy zainwestować parę groszy w siłowniki jednostronnego działania. Na O L X-ie, na różnych tych portalach jest tego dość sporo. Zamek hydrauliczny, dwa dławiki, talerze i można sobie po prostu przerobić, czy tam dorobić, czy zmodernizować te znaczniki, czy to w siewniku zbożowym można to wykorzystać, czy, czy właśnie do kukurydzy. No dobrze, teraz zaprezentuję nagranie z pola, jak to mniej więcej wygląda. Dziękuję i pozdrawiam. Cześć, trzymajcie się.